Cześć, z tej strony Adaś. Na co dzień prowadzę kanał Spuerad, a to jest trzeci odcinek naszej wspólnej podróży przez grę Builder's Journey. Słuchajcie, jest jakiś problem z trofeami, bo lista trofeów nie chce się wyświetlać, pomimo faktu, że zdobyłem to pierwsze trofeum na samym początku i tak jakby moje konto zachowuje się tak, jakbym tego trofeum nie zrobił. Nie wiem, o co chodzi, może zostanie to jakoś naprawione, ale na razie tak jakby ta lista trofeów nie istniała do końca. Zobaczymy, jak to będzie dalej rozwiązane. Zapraszam Was na poziom właściwie piąty i szósty, bo robimy po dwa. Tak jak już wspomniałem. Ostatnio zawędrowaliśmy tutaj do tego górskiego krajobrazu i to jest pierwszy poziom związany z takimi bardziej wyżynami niż plażą. No dobra. Musimy oczywiście standardowo małego ludzika przeprowadzić do dużego ludzika, więc skaczemy sobie w tej z powrotem. On może wskakiwać na takie proste rzeczy, ale zastanawiam się, gdzie jest ta magiczna granica wskakiwania. Wydaje mi się, że muszę postawić to tutaj. O właśnie. Zrobić taki schodek swego rodzaju. Wtedy dopiero on będzie w stanie wskoczyć. No i okej, bardzo szybko uporaliśmy się z tym pierwszym poziomem. No właśnie, widzicie, zdobyłem trofeum Backpacker i słuchajcie, ono nie będzie nigdzie widoczne później. Przynajmniej tak mi się wydaje. Okej, mamy tutaj jakąś trudność, ale zarazem ten nam pomaga. Albo i nie pomaga, <laughs> ja właściwie nie wiem, co on robi. No ale dobra. Ruszamy w takim razie. Teraz musimy robić takie jedno duże pole. Okej. Chyba wiem, co trzeba zrobić, ale nie jestem do końca pewien. Ale chyba dobrze kombinuję. Mam nadzieję przynajmniej. No mam nadzieję, bo nie jestem pewien. Totalnie nie jestem pewien. Jeszcze mamy tylko jeden taki.
Bez sensu to jest. Bez sensu zrobiłem to, co zrobiłem. Chociaż... A jednak z sensem. Nie wiem, czy to do końca tak miało być, ale tak jest. I tak zrobiłem. Teraz robimy taki schodek. No i on skacze. Ładnie. No i przeskakuje. Super. To było troszeczkę niebezpieczeństwa tym razem, ale nam się ładnie udało. Okej, tutaj będą jakieś nowe zagadki, ale to już sobie zrobimy następnym razem. Nie mam pojęcia, o co tu chodzi. Zmienia się muzyka, jest bardzo ładna w tym momencie. Dobra, zrobiliśmy trofeum w tym odcinku i dwa kolejne poziomy są za nami. Te odcinki zapowiadałem, że będą mniej więcej takiej długości, także mam nadzieję, że ten wam się podobał. Koniecznie wspomóżcie ten kanał dobrym słowem w komentarzu, łapką w górę i subskrypcją, a ja widzę się z wami w odcinku czwartym, gdzie zrobimy sobie kolejne dwa poziomy. To by było na tyle. Trzymajcie się i cześć.